Boxer.org rozmawia z Irosławem Butowiczem, promotorem grupy Silesiaboxing. Panie Irosławie, to już druga gala, którą udaje się panu zorganizować tutaj na Śląsku. Proszę powiedzieć, jak przebiegały przygotowania do tej gali, organizacja, jak udało się panu doprowadzić do drugiej takiej imprezy tutaj w Pałacu Waldsztremów?
Na szczęście mieliśmy wystarczająco dużo czasu. Przygotowywaliśmy się od początku sierpnia, a więc wystarczający okres do przygotowania mieliśmy. Przeszliśmy tok przygotowań, także mam nadzieję jutro na bardzo dobre walki zawodników, zwłaszcza Michał Nieroda powinien pokazać, że zrobił duże postępy w tym obiekcie. Podczas naszej pierwszej gali miał swoją pierwszą walkę. W tej chwili ma już 4 walki zawodowe, nabrał dużo doświadczenia. Myślę, że będzie widać jutro tą różnicę na korzyść, że jest to naprawdę już wartościowy zawodnik, który może zdobywać swoje pierwsze uprawnienia, na razie młodzieżowe, na razie tylko krajów nadbałtyckich, ale myślę, że od czegoś trzeba zacząć i te tytuły, nawet najdrobniejsze, uważam, trzeba bardzo szanować.
Widzieliśmy Michała na gali w Częstochowie, tam zanotował zwycięstwo.
Tak?
Wypadł przekonująco, natomiast potem była podróż do Niemiec i ta porażka. Niestety nie otrzymaliśmy materiału z tamtej walki. Proszę powiedzieć, jak to wyglądało. Michał jest jeszcze młodym zawodnikiem i z tego, co mówił, spalił się po prostu, nie wytrzymał psychicznie trochę tego.
Tak, troszkę, zwłaszcza pierwsze dwie rundy. Zwłaszcza, że pod koniec pierwszej rundy doznał kontuzji, rozcięcia łuku brwiowego, tego w pewien sposób zdeprymowało, ale później zaczął nadrabiać dość ostro. Dwie ostatnie rundy były moim zdaniem, przynajmniej jego, sędziowie zadecydowali, że jedna była tylko jego, a druga remisowa, także jednym punktem przegrał, także ja uważam, że nie tylko wynik się liczy, który, jak to się mówi, idzie w świat, ale trzeba naprawdę tą walkę było widzieć, żeby ocenić. Bardzo dobry pojedynek, pokazał się z jak najlepszej strony. Od promotora duże uznanie, zaproszenie na następną galę i bardzo ładny występ zanotował.
Czyli w przyszłym roku dla Michała jeszcze jakieś wyjazdy zagraniczne plus tutaj występ w Polsce? Jak pan to widzi?
Wstrzymam się z decyzją, zobaczymy, co pokaże Michał jutro. Także chciałbym, żeby ta jutrzejsza walka wypadła dla niego jak najlepiej. Jest to na pewno jego najważniejsza walka w życiu. Tak jak powiedziałem, niby niewielki pas, ale jednak dla niego bardzo ważny. Ja akurat mam takie zdanie, że te wszystkie pasy czy paski, jak to niektórzy żartobliwie nazywają, są ważne, że są to szczebelki po karierze, po których się trzeba wspinać. Nie każdy ma taki talent, że od razu wskakuje bardzo wysoko. Niektórzy muszą zapracować sobie na ten sukces. I Michał do takich zawodników należy właśnie. Mam nadzieję, że jutro Będzie dobrze i pozytywny wynik tej walki zmotywuje go do dalszej pracy, do sięgania po następne tytuły. I jeśli tak będzie, to w przyszłym roku właśnie już planujemy następne wyzwania dla niego. To jest młody chłopak, ma dopiero 20 lat, więc może walczyć jeszcze o te młodzieżowe tytuły, więc trzeba to wykorzystać.
Oprócz talentu, który Michał niewątpliwie posiada, to chyba właśnie wiek jest też jego sporym atutem, prawda? Bo dużo naszych bokserów zawodowych zaczyna tą karierę profesjonalną już w wieku około 30 lat i wtedy jest ciężko wskoczyć na ten wysoki poziom walki mistrzowskie. Natomiast Michał ma jeszcze, tak jak pan powiedział, całą karierę przed sobą, prawda?
Dokładnie, też uważam, że jest to na pewno jego duży atut, jednak ta młodzieńczość rządzi się swoimi prawami i jeśli umie się to odpowiednio wykorzystać, zapanować nad emocjami, a pokierować swoim doświadczeniem zawodowym, bokserskim, także na pewno Michał może odpowiednio wykorzystać ten swój potencjał młodości.
Jak wygląda w tej chwili sytuacja grupy właśnie od strony takiej organizacyjno-finansowej? W tej chwili szukacie sponsora, czy jakby macie już jakieś perspektywy na zdobycie osoby, która będzie was wspierała w rozwoju?
Powiedzmy, że szukamy sponsora. Generalnie nie mamy jakichś takich wielkich sponsorów, bardziej powiedziałbym, mamy przyjaciół klubu, drużyny, którzy nas pomagają. Jutro właśnie większość tych osób będzie gośćmi na naszej gali dzięki takim właśnie osobom, którzy pomagają, będąc na tej gali możemy zorganizować tą imprezę i dzięki tym osobom takie gale mogą się odbywać, także bez ich pomocy, bez ich zaangażowania nie byłoby. A tak jak powiedziałem, szukamy generalnie sponsora, kogoś, kto byłby chętny do współpracy na szerszą skalę.
Wiadomo, że boks zawodowy w Polsce mozolnie, ale rozwija się, jest jakieś zapotrzebowanie na ten boks. Czy myśli pan, że ta gala właśnie może być takim przełomem tutaj dla boksu śląskiego w Polsce zawodowego, że znajdzie się osoba, która zdecyduje się wreszcie zaryzykować i postawić na taką grupę jak pańska?
Może nie wiem, czy przełomem, ale na pewno każda z tych gal, uważam, będzie małym takim kroczkiem do przodu. To widzimy, słyszymy zainteresowanie, zaangażowanie po tych galach. Ludzie dzwonią, pytają się, a kiedy będzie następna gala, czy są tacy zawodnicy. Sami zawodnicy dzwonią, pytają się, czy jest możliwość boksowania w tej grupie. Dzisiaj wszyscy wiemy, jaka jest sytuacja w boksie amatorskim, że ja nie ukrywam, myśmy stworzyli tą grupę dla przeciętnego boksera o nazwisku Kowalski lub Nowak, który nie wiedząc co dalej ze swoją karierą może przyjść u nas, dostanie szansę startu.
Proszę powiedzieć, czy ma pan już w tej chwili na oku jakichś zawodników, którzy mogliby wstąpić do pana grupy, których chciałby pan widzieć w grupie, a czy może już są podpisane jakieś nowe kontrakty z zawodnikami, którzy jakby mogliby poprowadzić też Silesiaboxing na wyższy poziom? Tutaj na Śląsku, czy może poza Śląskiem też?
Generalnie jest tak, że jeśli już decydujemy się na jakąś większą współpracę, to jednak ten kontrakt trzeba podpisać, prawda? Wiadomo, że w boksie zawodowym wiąże się to z finansami, z dość sporymi wydatkami, a więc nikt nie chce tych pieniędzy wyrzucać w coś niepewnego, bez szansy, powiedzmy, jakiegoś wypromowania czegoś, pokazania w zamian za to. Ale generalnie te sprawy finansowe nie są tutaj najistotniejsze. Są ważne, ale powiedzmy nie to się liczy, tak jak wspomnę jeszcze raz, chcemy dać szansę każdemu. W naszej grupie nie ma powiedzmy jakichś takich wielkich nazwisk typowo tam ten był 5 razy mistrzem Polski, ten był medalistą jakiejś tam imprezy międzynarodowej i tak dalej. To są zawodnicy, którzy przychodzą, pokazują to, co potrafią i dajemy im szansę dzięki tym takim małym galom zaprezentować się, a to dopiero da im szansę do jakiejś odskoczni na wyższy poziom.
I jest pan też działaczem i trenerem w Kleofasie Katowice, prawda?
Działaczem, trenerem.
Tylko działaczem w tej chwili, tak.
Tylko w tej chwili jestem wiceprezesem klubu 06 Kleofas, a jako trener tylko boksem zawodowym się zajmuję, tak.
Tylko w tej chwili w Silesiaboxing, rozumiem. Panie trenerze, proszę powiedzieć, czy właśnie z Kleofasa, czy z jakichś klubów śląskich są zawodnicy, których widział pan już w tej chwili w boksie zawodowym, czy szuka pan właśnie wśród tych chłopaków?
Trudno powiedzieć, bym szukał. Ja powiedzmy czekam na propozycje, do mnie zawodnicy sami się zgłaszają, daję im szansę, zapraszam do siebie do klubu, proszę, jest sparring, to jest zawodowiec, on boksuje w taki sposób, ty jesteś amatorem, pokaż, czy jesteś w stanie nawiązać z nim równorzędną współpracę, rywalizację, czy odpowiada ci taki boks, dostaje szansę i później zapadają dopiero decyzje. Ale generalnie decyzje zawsze zapadają od strony zawodnika. On musi chcieć, on musi wiedzieć, że to jest dla niego. Ja dopiero mogę mu ułatwić, ale decyzja jest jego zawsze.
Panie Irosławie, życzymy powodzenia jutro, żeby ta gala była jedną z kolejnych gal organizowanych przez Silesiaboxing i żeby ten boks śląski, polski, zawodowy szedł do góry, żeby sponsor znalazł się, który wyniesie was na wyższy poziom. Pozdrowienia od wszystkich kibiców boksu w Polsce, którzy na pewno są z pana grupą i życzą jej samych sukcesów w przyszłości.
Bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że każdy, kto nas jutro będzie oglądał na bezpośredniej transmisji Boxer.org lub w kanale Plus, W programie Za Ciosem, który będzie retransmitowany w poniedziałek, będzie usatysfakcjonowany tym, co zobaczy. Chłopcy przygotowali się dobrze. Myślę, że pokażą kawał dobrego boksu, na co wszyscy liczymy.
Dziękujemy serdecznie i do zobaczenia jutro w Rudzie Śląskiej.
Ja również dziękuję. Chciałbym przy okazji pozdrowić wszystkich sympatyków Boxer.org.
Dziękuję, panie Irosławie.
Pozdrawiam.